Kolejne 7 dni minęło jak jeden dzień. A nie oznacza to nic innego jak odcinek Nie widzę przeszkód numer 63, na który zaprasza Adam Jamroz. Dzisiaj opowiem Wam jedną z historii, która wydarzyła się w ubiegłe wakacje. Jak się już pewnie domyślacie, będzie ona związana z podróżą pociągiem. W końcu, jak kojarzycie moje rozwinięcie skrótu PKP, o którym Wam już kiedyś wspomniałem, a kto nie pamięta, to tylko przypomnę, że PKP to po mojemu przeżyj kolejną przygodę. Zatem czas na opowieść kolejnej z nich. Tym razem w tle wystąpi strażacka drabina. Co ona miała wspólnego z jedną z moich podróży? Posłuchajcie. To był sierpniowy piątek tego roku. Na termometrach ponad 30 stopni ciepła i żar lejący się z nieba. Akurat wtedy przypadał długi weekend, więc wybrałem się do moich przyjaciół i rodziny do Poznania i okolic. A przy okazji odwiedziłem jeszcze swoich znajomych ze studiów. Podróż, tak jak się zapowiadało na początku, miała upłynąć lekko, miło i przyjemnie. Ot taka podróż bez historii. Wystartowałem z mojego rodzinnego miasta Chojny do Rzepina przy przejściu granicznym z Niemcami. Na tym odcinku podróż upłynęła mi bardzo spokojnie w klimatyzowanym pociągu, no i nic nie zwiastowało tego, co wydarzy się na drugiej części trasy, czyli na odcinku Rzepin-Poznań. Ten oto odcinek pokonałem pociągiem Express Intercity relacji Berlin-Gdynia. Można było się domyślać, że coś wisi w powietrzu, bowiem pociąg do Rzepina przyjechał z 15-minutowym opóźnieniem. Jednak pomyślałem sobie, to pewnie standard, bo przecież takie opóźnienia rzędu od 10 do 20 minut dość często się zdarzają, no i też równie często te pociągi nadrabiają owe opóźnienia. Ale kiedy już ruszyliśmy z Rzepina, po kolejnych 15 minutach drogi zatrzymaliśmy się. Nikt nie wiedział, co się stało. Tym bardziej, że wyłączono klimatyzację, więc w ten upalny dzień, kiedy żar lał się z nieba, pociąg zaczął się momentalnie nagrzewać. Po kilkunastu minutach przez głośniki wybrzmiał komunikat o awarii lokomotywy pociągu i że będziemy czekać na drugi pociąg, który nas zabierze. Ale zanim ten drugi pociąg nadjedzie, to czekamy na straż, która pomoże nam w ewakuacji z pociągu.
I przyznam szczerze, że kiedy usłyszałem komunikat, że czekamy na straż i awaria lokomotywy, no to pierwsze skojarzenie było, że może coś się pali, trzeba będzie zaraz w popłochu uciekać, ale z drugiej strony, po pierwsze, nie czuć było żadnego dymu ani innego podejrzanego zapachu. Po drugie, gdyby była taka konieczność ewakuacji, ona nastąpiłaby natychmiast. A my czekaliśmy około godziny. W międzyczasie rozdawano nam wodę. No i nawet taki chłopak z Warsu, który kojarzył już mnie z wcześniejszych podróży, zaproponował mi tę wodę. Ale ja odpowiedziałem, że nie potrzebuję, bo mam jeszcze dwie butelki, które wziąłem z domu. Niech będzie dla tych, którzy tej wody mają mniej. I tak oto po upływie kilkudziesięciu minut wybrzmiał komunikat, abyśmy wszyscy przeszli do ostatniego wagonu i jednym wyjściem wychodzili z pociągu. Już kiedy zbierałem się, aby wysiąść normalnie, mimo że byliśmy na bocznym torze i wiadomo było, że będzie zejście na kamienie, no to już nieraz tak wysiadałem. Zresztą tego typu historie już wam opowiadałem. Jednak ta przerosła moje wszelkie oczekiwania. Będąc już przy stopniach, zobaczyłem drabinę. No i powiedziano mi, że mam po tej drabinie zejść. To było dla mnie ciekawe doznanie, bo jeszcze nigdy po drabinie z pociągu nie wysiadałem. I z jednej strony myślałem sobie, no i po co oni kombinują, jak można by było normalnie zejść. Po prostu zsunąłbym się z tego ostatniego stopnia na kamienie. Ale z drugiej to pociąg linii międzynarodowej, więc być może ktoś chciał się pokazać, być może też są inne już przepisy bezpieczeństwa niż w czasie, kiedy moje wcześniejsze historie miały miejsce, ale i też pewnie z uwagi na osoby starsze, czy też z niepełnosprawnością ruchową. I tak ostatecznie dwoje ludzi pomagało mi wysiąść z tego pociągu po drabinie. Musiałem podać laskę jednej z tych osób, aby dwoma rękami złapać się tej drabiny i wysiadać tyłem. Ktoś nawet z tyłu, nadgorliwie, podtrzymywał mnie, łapiąc za pośladki. Ale wtedy odpowiedziałem, aż takiej pomocy to ja nie potrzebuję. No i szczebelek po szczebelku zszedłem sobie na owe kamienie. Tam z powrotem dostałem do ręki białą laskę, no i z pomocą ludzi doszedłem do peronu. Bo zatrzymaliśmy się w Torzymiu. To jest taka mała mieścinka między Rzepinem a Świebodzinem, gdzie pociągi dalekobieżne się nie zatrzymują. Postój tylko mają tam pociągi Regio. A jak już wiecie, perony te, zwłaszcza zmodernizowane, są wysokie. No i trzeba było się na niego jakoś wspiąć.
I tutaj znowu też rozstawiono drabinę, więc jedni mogli wejść sobie po drabinie. Ale ja znalazłem sobie inną drogę na skróty. Odwróciłem się tyłem do tego peronu, usiadłem na nim i podciągając się na rękach wstałem. Nie wiem, czy w taki sposób kiedyś wychodziliście z basenu, że siadaliście tyłem na krawędź basenu, no i podciągaliście się na rękach z wody, aby z tego basenu wyjść. I tak oto udało mi się wydostać na peron bez już drugiej przygody z drabiną. No i za kilkanaście minut przyjechał drugi pociąg, który miał nas zabrać. To był pociąg Berlin-Warszawa, którym dojechałem do Poznania. Natomiast pasażerowie, którzy chcieli dotrzeć dalej w stronę Gdyni, musieli w Poznaniu przesiąść się do innego pociągu. No i tak, koniec końców, z dwugodzinnym opóźnieniem, zamiast po dwóch, to po ponad 4 godzinach drogi w ten upalny dzień dotarłem do celu. Cóż, czasem nasuwa mi się na myśl coś takiego, że chyba już mnie nic nie zaskoczy. Ale ta drabina to niespodzianka, która sprawia, że zawsze może się coś wydarzyć i może mnie coś zaskoczyć. I z jednej strony to dobrze, bo umiejętność poruszania się po takiej drabinie też się może w życiu przydać. Oczywiście, oby takiej sytuacji nie było, no ale też dobrze wiemy, jak czasem bywa. Człowiek, który zbiera doświadczenia po drodze i jest o nie bogatszy, potem w takiej awaryjnej sytuacji może sobie lepiej poradzić. Więc nasuwa się tutaj powiedzenie, które mówi, że podróże kształcą. A w kolejnym odcinku audycji Nie widzę przeszkód powspominam trochę czasy szkoły średniej, a dokładnie salon maturzystów. Tegoroczne takie wydarzenie miało już miejsce na Uniwersytecie Szczecińskim pod koniec września. No i od razu mi się przypomniała pewna anegdotka z niewidzialną dla mnie uczelnianą ulotką. O co chodziło? O tym dowiecie się już za tydzień w odcinku Nie widzę przeszkód numer 64. Na dzisiaj już to wszystko. Za uwagę i miło wspólnie spędzony czas dziękuję Adam Jamróz. Do usłyszenia.